Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Raków Częstochowa zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Popatrzmy, jak prezentuje się skład Jagiellonii Białystok na dzisiejszy mecz. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Fran Tudor. Arsenić. Tudor. Strzał z daleka! Ale ten strzał dla bramkarza na tym poziomie to bułka z masłem. Spokojna interwencja. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Opłacił się ten wślizg. Odbiera piłkę.
Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Fran Tudor. Tudor. Zupełnie niewymuszony błąd. Wychodzi z piłką za linię. Ale podanie nie trafia do adresata. Cudowna piłka, spójrzmy! Skuteczna interwencja, piłka wybita. Na dobieg, górą, z wyczuciem. Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Fran Tudor. Zwoliński. Jeden z piłkarzy Rakowa faulowany. Utrzymali się jednak przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Tudor. Fran Tudor. Raków Częstochowa teraz napiera. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Arsenić. Zagrywa teraz prostopadłą piłkę lobem. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Ależ bomba! Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Takie uderzenia jak to z daleka zawsze wywołują wielkie emocje i okrzyki zachwytu. To zawsze są urodziwe bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko, będzie out. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Usiłuje strzelać. Offside. Szkoda tej akcji. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Szukają teraz sposobu, by przebić się przez obronę rywala. Bardzo dobrze teraz to broni. Tym razem szybkie rozegranie. Dobrze teraz wrzuca na dalszy słupek. A teraz gol! Raków odjeżdża przeciwnikowi na dwie bramki.
Ależ znakomite to krótkie rozegranie rzutu rożnego. Widać to teraz w powtórce. Bardzo dobre podanie. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Na razie 2-0. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska.
Raków okazuje się dziś zespołem, któremu trudno odebrać piłkę. I znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich ciągłymi atakami, wspieranymi przez dobrze dziś grającą drugą linię. Przy takiej grze wynik mógłby być...
Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę.
Czerwień! Ta decyzja sędziowska na pewno nie poprawi sytuacji drużyny. Nie dość, że przegrywa, to jeszcze będzie odtąd grać w osłabieniu.
Bardzo trudna sytuacja, nie da się ukryć, Tomku, ale z drugiej strony czasem właśnie takie okoliczności mobilizują i pozwalają dokonać niemożliwego. Jak będzie tutaj, to się dopiero okaże.
Fran Tudor. Czy trafi? Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Oto powtórka bramki. Doceńmy także świetne dośrodkowanie, które do niej doprowadziło. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Mateusz Wdowiak. No i po ataku, dobra interwencja. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Na razie sytuacja opanowana, ale zaraz będzie rzut rożny. Daleka piłka z rogu. Piłka poza boiskiem. Grę rozpocznie więc bramkarz. Teraz szybki rzut oka na statystyki tego zawodnika. Trzeba nazwać sprawy po imieniu. Dzisiaj jest bezużyteczny pod bramką rywala.
Na razie rozczarowujący występ. Gra w formacji ataku wiąże się z obowiązkiem szukania sobie okazji, przesuwania gry pod przeciwną bramkę. Tutaj niestety w ogóle tego nie widzimy. Ma to przełożenie na wynik.
Zoran Arsenić. I mamy stratę. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny.
Podanie do Wdowiaka. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Uwaga, górą teraz podanie. Dogrywa piłkę w pole karne. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Zespół będzie mu wdzięczny. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Mateusz Wdowiak. Jest dośrodkowanie, świetnie. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Doskok do rywala i po akcji. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Mogą ruszyć z kontratakiem, zobaczmy, jak to się rozwinie. Tracą piłkę częstochowianie. Doskonale rzucił tę piłkę. Arsenić. Ty do mnie, ja do ciebie. Wyczekują odpowiedniej chwili. Podanie do Wdowiaka. No, jeśli spalony, to minimalny. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. I Raków bez piłki. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. Zepsuty atak, a zapowiadało się naprawdę ciekawie.
Wdowiak. Jean Carlos. Podanie do Wdowiaka. Zablokowana teraz próba strzału. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. Zmiana w zespole Jagiellonii. To może przypieczętować ich zwycięstwo. Nie ma gola! Bramkarz wygrał tę wojnę nerwów. Strata Jagiellonii. A teraz Mateusz Wdowiak. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Piłka na aucie, wznowi Jagiellonia. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Nie trafia w bramkę. Może innym razem. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej 2 minuty. Arsenić. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.